Witam Was na kanale YogaHome.pl. Ja jestem Andy, a to kolejna praktyka z serii 15 minut na jogę. Dziś praktyka z kostką, a najlepiej z dwiema kostkami, na poprawę balansu, więc jeśli czujesz, że pozycje balansowe sprawiają Ci problem, te 15 minut może pozwolić Ci zrobić progres właśnie w tym temacie. Jesteśmy internetową szkołą jogi i nasze działania w internecie są możliwe dzięki Waszemu wsparciu, dzięki temu, że nas wspieracie. Jeśli chcesz być częścią naszej społeczności, możesz nas wspierać, o tym przeczytasz w opisie tego filmu. Wspiera nas również Wasza subskrypcja, łapka w górę lub polecenie znajomym. Dobrym wsparciem może być też zakup w naszym sklepie choćby takich pięknych, solidnych, drewnianych kostek. Zacznijmy sobie zatem od pierwszej pozycji, w której położymy kostkę w miarę na środku maty. Na razie jedna kostka będzie nam potrzebna i stańcie na lewej stopie na swojej kostce. Unieś prawe kolano do góry, złącz dłonie na mostku i już tutaj wyczujmy trochę balans. Chwilę zatrzymaj się, możesz zadrzeć palce stopy do góry. Mała Utthita Hasta, przytrzymaj chwilę kolano w górze. I z wydechem pochyl ciało do przodu, pociągnij piętę w tył, a ręce przenieś wzdłuż ciała. Wojownik trzeci, również zatrzymaj pozycję, chwilę utrzymaj balans. Jeśli twoja stopa nie mieści się na kostce, to będzie jeszcze trudniej. 4 i 5. I dodajmy sobie ruch pomiędzy dwiema pozycjami. Wdech, mała Utthita Hasta i wydech, wojownik trzeci. Wdech, mała Utthita Hasta. Wydech, wojownik trzeci. Wdech, mała Utthita Hasta. Wydech, wojownik trzeci. Wdech, mała Utthita Hasta. Wydech, wojownik trzeci. Już ostatni raz wdech, mała Utthita Hasta. I z wydechem opuść stopę na ziemię. Zmieńmy stronę. Na kostce wcale nie jest tak prosto, szczególnie gdy palce stopy trochę wystają poza kostkę. Najpierw wyczujmy pozycję. Lewe kolano w górze, dłonie na mostku, chwila zatrzymania. W pozycjach balansowych dość istotnym elementem jest nasz wzrok. Staraj się nie biegać nim po całym swoim pokoju. Nie spoglądaj też non-stop na ekran. Spróbuj się skupić na tym, co robisz, a wzrok utrzymać jak najbardziej statycznie, gdzieś w jednym miejscu. No i z wydechem pochyl ciało do przodu. Oczywiście punkt patrzenia również się zmienia, ale tym wzrokiem wędruj kawałek po kawałku. Ustaw ciało równolegle.
No i dodajmy ruch. Wdech, kolano w górę, dłonie na mostku. I wydech, pochyl ciało do przodu. Dobrze, że powiedziałem wam, żebyście nie patrzyli. Wdech do góry, to nie widać, kiedy robię skuchę. Wydech, pochyl ciało równolegle do przodu. Wdech, kolano w górę. Wydech, pochyl ciało mocniej w przód. Wdech, kolano do góry. Wydech, wojownik trzeci. Wdech, kolano w górę. Ostatni raz wydech, wojownik trzeci. Wdech, kolano do góry i z wydechem odstaw stopę na ziemię. Dobra, ja czuję, że już moje stopy i łydki nieco się rozgrzały. Teraz przydadzą nam się dwie kostki i najlepiej ustawcie je od razu. Jedną kostkę na jednej stronie maty, drugą kostkę na drugiej. Stańmy na środku pomiędzy dwiema kostkami i od razu skręćcie prawą stopę do boku, tylną stopę również troszeczkę w przód. Wdech, ręce na boki i na razie standardowy trójkąt. Zejdź do pozycji trójkąta tyle, ile możesz. Może nawet uda ci się chwycić za dużego palucha stopy. Jeśli masz balans, spójrz do góry na kciuka. Oddychaj raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Uwaga, z wdechem unieś całość do góry. Z wydechem ugnij nogę z przodu i opuść dłoń na kostkę. Na wdechu przenieś balans w przód i unieś tylną nogę do góry. Stopa skierowana jest do boku. Górna ręka ciągnie nas do sufitu, czyli półksiężyc z delikatnym podparciem na kostce i z głową między monsterą. 2, 3, 4 i z wydechem ugnij nogę, na której stoisz, opuść stopę na ziemię. Na wdechu do góry, z wydechem skręć stopę na drugą stronę i zejdźmy do trójkąta, do lewej nogi. Przytrzymaj piszczel, kostkę, może dużego palucha stopy i zostań. Oddychaj. 2, 3, 4 i 5. Wdech do góry. Z wydechem ugnij nogę z przodu, dłoń wędruje w przód na kostkę. Przysuwam tylną nogę i unoszę ją również równolegle do podłogi. Jeśli mogę, obie nogi proste w kolanach. Jeśli masz balans i czujesz się zbyt pewnie, to spójrz na swojego górnego kciuka. Będzie trudniej. 3, 4. I z wydechem odstaw nogę, na wdechu do góry. Z wydechem znowu skręćmy nogi, ale tym razem skręćmy również biodra przodem do krótszej krawędzi maty. Tu zrób wdech i z wydechem zejdź do pozycji piramidy. Możesz położyć dłonie na piszczel, może sięgniesz do kostki z przodu, albo położysz dłonie na ziemi i opuścisz czoło w stronę piszczeli. Chwilę zostań tutaj, oddychaj. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Wdech, wydłuż plecy, wyciągnij się w górę i z wydechem tak samo ugnij nogę z przodu, przenieś dłonie obie na kostkę i unieś lewą nogę do góry. Podparty wojownik trzeci. Możesz zostać tutaj, a jeśli chcesz więcej, próbuj coraz lżej trzymać kostkę. Prawie w ogóle jej nie używać. Może użyjesz tylko dwóch palców, kciuków do podparcia, tak żeby większość pozycji trzymała się na stopie, a nie na dłoniach. 3, 4 i z wydechem odstaw nogę na ziemię. Na wdechu całość w górę, ręce na boki. Z wydechem skręć stopy przodem do krótszej krawędzi maty i zejdź do dołu. Możesz trzymać piszczel, kostkę tam, gdzie możesz, tam, gdzie sięgasz. Opadnij w dół, na razie pozycja piramidy. Oddychaj. Ustaw dobrze balans, poczuj dobrze wklejoną stopę w podłogę. To jest podstawa do tego, żeby trzymać pozycje balansowe. Weź jeszcze głębszy wdech. Spokojny wydech. Na wdechu od razu całość do góry. Z wydechem ugnij nogę z przodu, opuść dłonie na kostkę. Wdech, unieś tylną nogę równolegle do podłogi i zostań. Oddychaj. Jeśli czujesz, że jest łatwo, staraj się jak najmniej używać kostki do trzymania balansu. Niech pozycja będzie mocna z samej nogi. Oddychaj. 2, 3, 4 I z wydechem odstaw nogę. Wdech, całość w górę, ręce na boki. Wydech, skręćmy jeszcze raz nogi i również skręćmy biodra. Tu na wdechu unieś prawą rękę, lewą rękę, przepraszam, do góry i z wydechem opuść lewą rękę albo na piszczel, albo na ziemię na wewnętrznej stronie, albo na zewnętrznej stronie stopy. Lewa ręka wyciąga nas do góry. Pozycja skręconego trójkąta. Zostań, oddychaj raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Uwaga, wdech, całość w górę i nadal lewa ręka, teraz z wydechem sięga na kostkę. Lewa noga w górę i prawą rękę ciągnę do sufitu. Skręcony półksiężyc. Jeśli masz balans, możesz spojrzeć na górnego kciuka. Oddychaj. 2, 3, 4 i z wydechem opuść nogę na ziemię. Na wdechu do góry. Z wydechem skręć nogi do boku, skręć biodro. Wdech, unieś prawą rękę do góry i z wydechem prawa dłoń tam, gdzie możesz, sięga do ziemi. Na wdechu lewa ręka w górę i skręcony trójkąt. Oddychaj raz, dwa. Górna ręka ciągnie do sufitu. 3, 4 i 5. Wdech do góry. Wydech, ugnij przednią nogę, połóż dłoń na kostkę i unieś tylną nogę do góry. Górna ręka ciągnie nas do sufitu. Skręcony półksiężyc, oddychaj raz. 2, 3, 4 i z wydechem odstaw nogę. Na wdechu całość w górę, ręce na boki i uwaga, z wydechem jeszcze raz skręć nogi przodem do krótszej krawędzi. Tu zrób wdech, z wydechem od razu ugnij nogę i połóż dłonie obie na kostkę. Z wdechem unieś tylną nogę, podparty wojownik trzeci. I uwaga, spróbujemy zrobić przejścia na zmianę. Z wdechem prawa ręka wędruje w górę, otwórz prawe biodro do góry, półksiężyc. Wydech, opuść dłoń do kostki, podparty wojownik trzeci. Wdech, druga ręka wędruje w górę, skręcony półksiężyc.
Wydech, opuść dłoń na kostkę. To jeszcze po razie. Wdech, ręka do góry, otwórz półksiężyc. Wydech, opuść dłoń, podparty wojownik trzeci. I druga ręka, skręcony półksiężyc, wyciągnij się mocno w górę. I wydech, opuść dłoń na kostkę, opuść tylną nogę. Wdech do góry, wydech, skręćmy się na drugą stronę. Tu zrób wdech i z wydechem opuść dłonie na kostkę. Na wdechu unieś nogę do góry. Tu spokojny wydech. No to teraz prawa ręka z wdechem do góry, do półksiężyca, otwórz pozycję. Z wydechem ręka wędruje do dołu, palce tylnej stopy skierowane w dół w stronę podłogi, podparty wojownik trzeci. Wdech, lewa ręka wędruje w górę, skręcony półksiężyc. Wydech, opuść dłoń na kostkę do wojownika trzeciego. No i jeszcze raz. Prawa ręka do góry. Wdech, otwórz również biodro. Wydech, opuść dłoń, podparty wojownik trzeci. I wdech, lewa ręka do góry, otwórz pozycję. I wydech, dłoń na kostkę. Tu wdech i z wydechem odstaw nogę. Na wdechu całość w górę, ręce na boki i z wydechem złączcie stopy na początku maty. Na koniec ostatnia pozycja i mamy dwie opcje do wyboru. A w sumie nawet trzy. Można zrobić pozycję drzewka na ziemi. Można zrobić pozycję drzewka stojąc na kostce, gdy jest ustawiona płasko. Już wiemy z początku, że już jest trochę trudniej trzymać balans. Jeśli chcesz więcej, postaw kostkę na drugiej krawędzi, na tej dość wąskiej, ale nie na tej najwyższej. Stań na kostce, przepraszam, na lewej nodze i ugnij prawą nogę w kolanie. Teraz możesz położyć stopę po prostu na łydkę. Najpierw utrzymać balans. Jeśli czujesz się na siłach, pociągnij stopę. Wcale nie jest tak łatwo. Na udo, dłonie w geście namaste. Oddychaj raz, dwa, trzy, cztery. No to 4,5, bo zaczęło mi wychodzić. I 5. Opuszczamy. No dobra, zmiana nogi. Ta druga krawędź wcale nie jest taka prosta, jest dość wąsko, przynajmniej dla mojej stopy, a jak ktoś ma piankową kostkę, to już w ogóle współczuję. W górze uginam lewą nogę albo przykładam ją nisko. Ręce najpierw mogą pomóc balansować, może trochę wyżej, a może uda się odłożyć stopę na udo.
A jak jest wszystko, to jeszcze złapać dłonie na mostku. Pełne drzewko. Zostań, oddychaj. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Opuść stopę, odetchnij. No dobra, wcale nie było to proste na tej kostce. Kochani, dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszą ekspresową praktykę na balans. Ja mam całkiem niezły problem z tym balansem. Moje stopy trochę wariują od biegania, więc czuję, że ta praktyka była dla mnie dość wymagająca. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam poszło i czy czujecie, że ta kostka była dla Was dzisiaj jakimś utrudnieniem w tym balansie, czy to w ogóle nie stanowiło żadnego problemu. Zachęcam Was do odtwarzania innych praktyk z serii 15 minut na jogę i łączenia ich w większe bloki praktyk, czyli możecie odpalić teraz kolejną praktykę z naszej serii, tak żeby połączyć sobie w coś dłuższego. Dzięki serdeczne i do zobaczenia na następnej praktyce. Namaste.